A to my, wiecie, byliśmy w neterze i zobaczcie, ile za nami pigmenów i gastów przyszło. O Boże, to jest jakieś oblężenie.
Uciekać,
Uciekaj, nie przeżyjemy tego. Patrzcie, gasty w normalnym świecie weź. Gasty, pigmeny. Jeszcze wszystkie, ja nie mogę, ile ich jest. Jeszcze wszyscy nas gonią. Nie zwyciężymy tej wojny. Niestety zniszczyli nam całą wioskę. Nic z niej nie zostało. Bo okazało się, że nasze klipusie z tej klatek uciekły też. Rozwaliły też trochę. Moja! Co to ma znaczyć te pigmeny w ogóle? Uciekaj! Musimy znaleźć jakąś wioskę, w której się osiedlimy.
Kopiemy się?
Nie, lepiej nie. Szybko wiejemy.
Slime mnie może uchronią. Są z naszej planety przecież.
Mhm. No, może leć.
Już uciekłem.
Jest. Ale to naprawdę straszne.
Jestem łucznikiem dobrym, pamiętasz?
Jo, trafiony, niezłe, niezłe, niezłe. Może gasta jakoś trafisz. O, ty. Gasty jest właśnie trudno trafić, mówiłem ci.
Nie idą.
Tylko ich odgłosy są wkurzające. Nieprawdaż?
A. Przez nich przelatuje to.
Trafisz.
Trafiłem, chyba.
Te, które są na dole się tylko da trafić.
Może polecimy?
O, patrz, te, które są nisko tylko można trafić. Z miecza je walnij.
No właśnie chcę. Już nie żyją. Nie żyję.
Idź na ziemię, bo to jest taka mgła straszna. Dobrze, że mamy moda.
O nie. Bo by było po nas.
O, netherowa brodawka, widziałeś?
Gdzie?
O, tam leży.
To nie jest netherowa brodawka, tylko zgniłe mięso.
A, no tak, właśnie. A jo. A, od świni, no tak. Od pigmena.
Musimy się schronić w schronie. Zaraz do was wrócimy.
Dobra, zaraz wracamy. Dobra, jesteśmy w schronie. Spróbujemy coś zaczarować. O, dobra, czaruj.
Jest. Abracadabra.
Dobra, mamy zaczarowany.
Ostrość pierwszy poziom.
Dobra, jeszcze może łuk ci się uda. Jest!
Jest.
Na trzecim poziomie dajesz.
Łuk moc pierwszy.
No dobra, teraz nas nie mają z nami szans w ogóle, nie? Dobra, rozwalmy ich. A macie. Trafiony! Trafiony! Creeper. O nie, jeden tu jest, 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 jest tu. Szybko weź miecz. Zginął. Teraz będą mścić jego śmierć. Tylko że na szczęście oni nie budują, bo tak to by resztki odbudowali portalu netherowego.
No tam jest.
Ła, uważaj! Ła! Jeszcze żyjemy. Co to za napaść?
Oj. Przysięgam, że było ich tu więcej.
No.
Co się stało?
Jesteśmy? O, aj. Uważaj! Zniszcz resztki obsydianowego portalu.
Dobra.
Dobra, niszczysz. Strzelaj! Wow! Ale strzał, to była strzała laserowa, czy co?
No.
Ale jednak portal się zachował. Dobra, zniszczymy go kiedy indziej, w każdym razie nie odbijemy go.
Może moim mieczem się uda.
Dobra, spróbuj.
O, udało się jeden klocek.
Dobra. No, tu już jest pół sukcesu. Pięknie. Dobra.
Spróbuję skoczyć.
Sniper!
Już go zabiję.
Dobra, to już zniszczony. Szybko do kryjówki. Ej, idź szybko do kryjówki i weź tam łóżko. Jutro zbudujemy tutaj normalne miasto, ale na razie mamy straszne oblężenie. Nie wiem, jak ich stąd wykurzyć.
Przyjdą posiłki pewnie.
Tak. Dobra, to weź tu postaw łóżko. Dobra, stawiaj. Za chwilę wracamy. Good night.
Dobra.
No dobra.
Wracamy do was.
Teraz zbudujemy już coś. Myślę, że no, oni się już spalają. Zaraz atak się skończy.
Pewnie przyjdą posiłki, jakoś odbudują portal.
Dobra, ale na razie nie myślmy o tych posiłkach i w ogóle, dobra?
Może dopracujemy nasz schron.
Potem jeszcze w jednym z odcinków pójdziemy do Nethera się zemścić, nie? Za naszą wioskę i tyle charowy.
Dobudujemy trochę.
Dobra, zrobimy tutaj piękną wioskę.
Znaczy tylko wieża nam wystarczy, bo nie...
No, taka obserwacyjna.
Mhm. Oczywiście w tym odcinku już budujemy na waszych oczach.
Będzie fajna.
No.
Taka wystarczy? Gdzieś taka, nie?
O, taka, dobra. Mhm. Najlepiej właśnie niezniszczalną z bedrocku, albo chociaż z obsydianu. To też będzie dosyć duża ochrona. Na przykład przed creeperami.
No, ale gasty mogą rozwalić obsydian.
Gasty i mogą ci... No właściwie, prawda, prawda. No ale w każdym razie przed creeperami będziemy ochronieni.
No, teraz jesteśmy przed wszystkim.
No, bo mamy akurat bedrock. Dobra.
Wzięliśmy ze starej kryjówki.
Dobra. Zawsze najlepiej budować zawsze od środka, nie?
Żeby nas nie zastrzelić. O nie! Przyszły posiłki slime'ów.
Siłki. Dobra, to musimy już... No. Dobra.
Jesteśmy już i tak bezpieczni.
Okej.
Tak jest.
Dobra. Dobra, i teraz patrz. Teraz drabinę musimy wziąć.
Wiem.
Przed zakończeniem. Jedną dziurkę zostawiamy. Powiedzmy zostaw tutaj. O, tą zostaw.
Na środku.
Tą zostaw. Dobra. I wtedy jeszcze trzeba najlepiej coś świecącego. Okej. Mhm. Tak będzie, tak się buduje taki no, zameczek taki. <laughs> No, taka wieża.
Forteca. No, zaczynamy.
Schodzimy na dół. No, właśnie. Teraz będzie trzeba zrobić jakieś drzwi. Okej. Mamy tutaj stalowe, okej. Będą się tak otwierały? Na wajchę. Zobaczmy, działa? Dobra, działa. Jeszcze z drugiej strony trzeba zrobić. O, to nie działa.
No, bo po tej samej stronie Einsteinie.
No tak. No nie wiem. Też nie działa, fuck. Dobra, przynajmniej w jedną stronę będą się dobra.
Dobra, daję to naprawię.
Okej, chyba.